W Bytowskim Centrum Kultury odbyło się spotkanie poetyckiego klubu Wers prowadzonego przez pana Wacława Pomorskiego. Swoje nowe wiersze zaprezentowali panowie Andrzej Szczepanik oraz Władysław Kowalski.
Klub Poetów Wers założony przez Wacława Pomorskiego skupia ponad trzydziestu twórców. Spotykają się raz w miesiącu w Bytowskim Centrum Kultury, aby przekazać sobie nawzajem uwagi i spostrzeżenia przy pierwszym publicznym czytaniu swoich wierszy. Tak też było w przypadku Andrzeja Szczepanika i Władysława Kowalskiego, którzy prezentowali swoją twórczość na wcześniej zaplanowanym spotkaniu.
Ustaliliśmy, że comiesięczne spotkania, takie grupowe, odbędą się raz w miesiącu i będą na nich występować dwaj przedstawiciele Literackiego Klubu Wers w Bytowie. I tak piątego października miał, miała pani Wanda Majewicz i Henryk Czyż. W piątek dziewiątego listopada wystąpili Andrzej Szczepanik i Władysław Kowalski z wojska. No, to, to było bardzo ciekawe spotkanie, ponieważ Władysław Kowalski miał ze sobą mandolinę i śpiewał swoje utwory.
Kalendarz spotkań ustalony przez członków klubu Wers obejmuje okres do końca maja przyszłego roku.
siódmego grudnia Piotr Grygiel i Aldona Peplińska, która tam czytała w poprzednim Henryka Czyża wiersze. Piotr Grygiel jest znanym meteorologiem, przepowiada pogodę w Dzienniku Bałtyckim, a Aldona Peplińska pochodzi z Motarzyna i jest bardzo znaną, nagradzaną poetką w Słupskim przez starostwo powiatowe. I oni są również członkami klubu wtorkowych spotkań literackich w Słupsku. Następne spotkanie czwartego stycznia jest Genowefa Gańska, no, ma piękne wiersze, i Barbara, Barbara Czesław Wnuk Lipińscy z Rekowa. Oni wstąpili po roku, ale już wydali no, piękny, piękny tomik wierszy. Pani Genowefa Gańska Ma również sporo, sporo tomików. No i szczególnie urzekła ją ziemia kaszubska. Także, także jesteśmy z niej, tak jak ja, jako Kaszub, jestem zachwycony jej wysłowianiem się. I stąd, stąd moja sympatia jest dla niej przeogromna. W lutym promocja Andrzeja Waszkiewicza w bibliotece. On wydaje pierwszy swój tomik. W marcu Anastazja Dyjasek i Irena Szczytyniw. To są, to są, Irena Szczytyniw pochodzi z Parchowa, a to jest jej siostra Anastazja Dyjasek. No, mają takie urokliwe, e, ludowe wiersze. Kwiecień, Kasia Czapiewska plus Joanna Bukowska. Kasia Czapiewska wydała swój pierwszy tomik tutaj u nas, a Joanna Czapiewska już ma chyba ze trzy tomiki swoim sumptem. I dziesiątego maja Sławek Kortas i Jola Świderska. Jola Świderska Różańska.
Wśród młodych ludzi zapewne jest wielu, którzy piszą do tak zwanej szuflady. Boją się zaprezentować swoje dzieło publicznie, obawiając się ośmieszenia. Brak odwagi jest powodem zniechęcenia i zaprzestania uprawiania sztuki pisarskiej. Właśnie w klubie Wers jest ta możliwość, by skonfrontować swoje możliwości poetyckie z twórcami, którzy mają doświadczenie oraz dorobek pisarski.
Przychodzą ludzie, siedzą sobie tam na, na stolikach, wyciągają swoje teksty, wiersze. No i jest pytanie, kto chciałby podzielić się ze swoim wierszem, czy z paroma wierszami. I jest wtedy dyskusja. Jest dyskusja, mówimy coś o tym. No, tych pierwszy raz to, to specjalnie nie naciskamy, żeby, żeby, żeby właśnie, żeby oni mogli przyjść następnym razem. Tak, żeby zachęcić, zachęcić, tak jest.
Zachęcić, a nie zniechęcić. Prezes klubu Wers, pan Wacław Pomorski, wydał dziesięć tomików poetyckich. Brał udział w wielu konkursach literackich, zdobywając prestiżowe nagrody. Ma ogromne doświadczenie pisarskie. Właśnie niedawno ukazały się jego następne książki.
Tomik Życie nurt rzeki, w którym zawarłem te wszystkie z czasów tamtych dawniejszych Solidarności, ale nie tylko, są i dotyczą dzisiejszych stanów Polski. Po tych przemianach duchowych, które, które we mnie zaszły, Uważam, że, że nie ma sensu bawić się w politykę, tylko trzeba patrzeć na swoje serce, które, które ci dyktuje, jaką drogą masz iść. No i, i dlatego tak, tak w stronę światła. W stronę światła dałem takie motto: już nie obchodzą mnie ciemności. Lecę jak ćma w stronę światła, ufając Bożemu Słowu, że się nie spalę i nie przeminę jak wiatr albo popiół. W stronę światła to jest pod patronatem Związku Literatów Polskich Oddziału Słupskiego. Wydawcą jest Miejska Biblioteka Publiczna w Słupsku, a skład i edycja Sławek Kortas, tutaj z naszego klubu, i on założył swoją taką jaką właśnie to wydawnictwo. Pani Małgorzata Nowotnik, która kiedyś tam była w, kur-, w Kurierze, napisała mi piękny manifest programowy, no, o tych, o tych rzeczach. I Jan Towarnicki, znany poeta słupski, członek Związku Literatów Polskich, oraz, oraz Bogdan Zeller.
Twórczość poetycka to jedno, natomiast malarstwo, a w nim grafika, jest najbardziej znana i ceniona spośród wielu zainteresowań Wacława Pomorskiego. Dzięki ekslibrysowi poznał wielu znanych ludzi, a ci z kolei wdzięczni są za jego pomysły i artystyczne oko w wychwyceniu charakterystycznych cech osób, których wizerunki umieścił w swoich pracach.
Zapraszamy wszystkich tych sympatyków, którzy się interesują poezją, literaturą i tak dalej, malarstwem może, żeby przyszli na te comiesięczne spotkania siódmego grudnia o godzinie szesnastej w Miejskim Domu Kultury przy salce kinowej. Proszę bardzo, wszystkich zapraszam serdecznie, może nawet nauczyciele zachęcą młodzież, która coś pisze do szuflady, no żeby, żeby z nami się skontaktowała. My jesteśmy wszyscy chętni na młodzież, nastawieni jesteśmy na młodzież. I to bardzo cenimy.